Siemka i hejka, z tej strony mammoth595, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 1. I może na wstępie, zanim zacznę rozmowę z Janem, chciałbym wam bardzo podziękować za... Bo tak, na moim kanale liczba subskrypcji przekroczyła 100. No jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Cieszę się bardzo też. No i chciałem wam wszystkim podziękować za to. Za to, że mnie oglądacie, że no jesteście ze mną. Udzielacie się w komentarzach. Dajecie kciuki w górę. No i no dzięki jeszcze raz wielkie. Wielki buziaczek teraz tutaj dla was na ekranie się pojawi. Mua. Dobra, to może przejdźmy już do samej gry. Właśnie skończyłem ostatnio na tym, że przed Janem mam zacząć tą rozmowę teraz.
To ty jesteś Jan, szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Łach, łach.
Myślałem, że to kopalnia Gomeza.
No cóż, oczywiście kopalnia należy do starego obozu, ale tutaj pod ziemią jest tylko jeden szef, ja.
Z drugiej strony dziwi mnie trochę, że jest on w stroju cienia. Myślałem, że taki no szef kopalni powinien być trochę taki no wyżej rangą niż taki cień. Dziwne.
Możesz mi opowiedzieć o wydobyciu rudy?
No ale to tylko takie tam moje dygresje do tego wszystkiego.
Kopiemy dniem i nocą. Dzięki temu wydobywamy około 200 worków rudy na miesiąc, plus jakieś 20 worków, które od razu zostają przetopione. Z rudy, którą dostarczamy królowi, można by wykuć oręż dla nie lada armii.
Nie, chyba kują. Znaczy tam u króla.
Słyszałem, że ruda ma właściwości magiczne. Opowiedz mi o tym.
Tak, nasza ruda rzeczywiście posiada właściwości magiczne. Wykuta z niej broń nigdy się nie psuje, a miecze i topory są ostrzejsze niż te wykute ze stali. Każda armia wyposażona w taki oręż ma poważną przewagę w boju.
Dobra, nie będziemy może tak pierdołami się zajmować. A, dobra, wezmę to.
Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
Ciekawe, czy dostanę za jakieś doświadczenie, jak mi tam zaniosą listę. A, nieważne.
Opowiedz mi o kopalni.
Jeśli chcesz się tu trochę rozejrzeć, to radzę ci dobrze uważać. W jaskiniach kryją się pełzacze. Najlepiej trzymaj się głównego szybu.
Właśnie ciekawe, jak wygląda moje
I nie przeszkadzaj świątynnym strażnikom. Chociaż przez większość czasu zbijają bąki, to najlepsi sprzymierzeńcy, jakich można sobie wyobrazić podczas starcia z pełzaczami.
starcie z pełzaczami będzie wyglądać. Czy już jestem na tyle silny, żeby je, no, ubić, czy jednak
Postaram się o tym pamiętać.
Mam jeszcze sporo roboty.
nie dam rady jeszcze.
A, i nie przeszkadzaj w pracy moim ludziom.
Spoko.
Tylko się tu trochę rozejrzę.
No to dalej.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
To, co nas właśnie interesuje, to właśnie to gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu.
<laughs> Słuchaj, tak bezpośrednio.
Parę godzin temu zepsuł się nasz rozdrabniacz. Koło zębate pękło w drzazgi. Nie mam pojęcia, gdzie znajdę nowe.
I będziemy musieli właśnie odnaleźć.
Przynieś mi koło zębate, wtedy zajmę się twoim problemem.
A, nienawidziłem... Znaczy, nie lubiłem nigdy tego questa.
Koło zębate? A gdzie ja niby mam je znaleźć?
Nie mam pojęcia. Jestem równie bezradny jak ty. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuty rozdrabniacz. Może tam coś znajdziesz.
Dobra, nie opowiadaj nam już nic.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych.
W ogóle jakie ja mam tutaj statystyczki? No, siła tak średnio. W sumie to na razie nie mam żadnych punktów umiejętności, żeby tam jakoś się wzmocnić.
Mam już dość tej paplaniny.
Gdzie tu jest zejście? O, jest. Myślałem, że to takie spadek będzie. Tutaj powinien być świątyni. Strażnicy. Dobra, idziemy na dół sam. Spróbuję jakoś to koło zębate zdobyć. Piekielnik już nie podniosę, a to jest Gorna Bar.
Zbudź się!
I on, nie wiem, nie jest jakiś ważny
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Te bestie muszą mieć gdzieś tutaj swoje gniazdo.
chyba.
Gdyby udało się je znaleźć, moglibyśmy wytępić je za jednym zamachem.
No chyba ja będę to musiał zrobić jak zwykle.
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Te bestie muszą mieć gdzieś tutaj swoje gniazdo.
A, dobra, to już było.
Niech śnią.
Niech będzie tak. Tutaj to jest właśnie taka jaskinia. Taki szyb, gdzie jest dużo tych pełzaczy. Ale ja nie wiem, jak to się może skończyć. No i może go najpierw pocisnę z łuku troszkę. O ile Bezi trafi kiedykolwiek. Uhuhuhuhuhu. O nie, nie. To nie na moje możliwości. Niestety. Zabiję, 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 jest! 130, chociaż dla mnie. Chociaż jedno. Chociaż jeden pełzacz. Jest mój! Ej, ja nie umiem pozyskiwać wydzieliny z pełzaczy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Może?
O, no.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No to nie jest dobrze, bo...
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Wow. 50 bonus.
Myślałem,
Wow, nie, nie było tak dużo.
Nie powinieneś wierzyć we
skończyło już dawno temu.
Jeszcze serek.
wszystko.
Niam, niam, niam.
Coś tu jeszcze jest?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czy raczej jest tutaj już pusto? Weź no wykryj tym swoim łukiem. Dobra. Widzę tam jeszcze jednego cwaniaczka. Kochany Nio. Mam nadzieję, że to tylko jeden. Wtedy go chyba powinienem zabić. Tak z łuku. Ale Bezi chyba nigdy nie trafi. No tak. Już mam dużo tych strzał. Mi nie szkoda ich marnować. Ile ich tam jest? Powiedzcie mi. Dobra, wbijam na chama. Brawo, Bezi. Jesteś niezwykły. Udało ci się trafić z takiej odległości. To był tylko jeden. Chyba tak. Dobra, to tak to wygląda. Jeju, co tam jest? Uuu, wysoko. No tak, nie mogę nic podnieść. Może jakaś miksturka? Czy coś tutaj jest? O, pierścień. Ciekawe. W sumie nigdy tutaj nie zachodziłem, więc to takie... No, nie wiem, co tutaj mogło się znajdować. Większy pierścień życia. Ochrony przed ogniem. O, to był ten, bo nie kupowałem. To tak, ten pierścień życia zdejmę, a założę ten większy, bo chyba go w końcu kupiłem. I pierścień do siły. Aha, dobra, mogę tylko tyle. Okej. To tak to... O, a co to jest? Piekielnik.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie wiem, przejdę tutaj jeszcze, bo nie wiem... W sumie nic nie widzę, ale może coś tu, jakiś tam itemek się znajduje. O, bryłka rudy. Krucze ziele. Nie wiem, czy ono jest jakieś wyjątkowe, że jakoś tak mocno uzdrawia, ale zobaczcie. O, bryłka rudy. Aha. Myślałem, że taka to można podnieść taką małą. <laughs> A tu patrzę, taka wielka bryła. Jeju, weź, nie skoczysz, tak? Może mam jakąś pochodnię, bo naprawdę nic tutaj nie widzę. Wow, 28 aż. Aha, dobra. Czyli tutaj nic nie ma już. To schodzimy dalej. Nie ma co tutaj siedzieć. I tutaj niedaleko powinna już być, tutaj w prawo będzie kolejny taki szyb, taki nieużywany, niedostępny, tam nikt nie kopie, a tam się znajduje, chyba są 3 pełzacze i je będzie trzeba zabić. A ten strażnik, no masz coś, chcesz mnie zatrzymać? Nie, dobra, to idę sobie tam. A pozbieram to krucze ziele. W sumie zobaczę tylko ile O, słabe. Myślałem, że to coś takie, chociaż 30 HP odnawia. Dobra, tutaj, żeby nic się mi nie stało. Taki save'ik, znaczy w razie gdyby mi się coś stało, to nie wiem, wiadomo, nigdy bez skacz, skacz, skacz. Dobra, jest dobrze. Tak mi mniej więcej chodziło. Pokaż, no daj ten łuk swój i wykaż się, zabij chociaż te bełzacze. No właśnie, to czego nie lubię, to one później mnie tak będą krążyć koło tych ścian i nie można za bardzo cokolwiek w tej sprawie z tym problemem zrobić. A gdyby tak gdzieś wejść, jakby one się tak jakoś, no nie wiem, zablokowały. Nie wiem, czy tam Bezi może wskoczyć. Hu, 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 hu. A może stąd? O właśnie. To nie będzie głupi pomysł chyba. Chociaż Bezi tutaj nie chce wejść, nie za bardzo mu się to podoba. O, tak wszedł. No ale teraz w ogóle ich nie mogę namierzyć. Ła, Bezi, gdzie ty? Gdzie, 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 gdzie? Boję się, żeby tam nie spaść. Z drugiej strony nie chcę, żeby to trwało wiecznie. Dobra, spróbuję tutaj spaść na ten kamyczek. O, chyba że go trafię. Pff. Chyba w snach. Ajajaj. Nie, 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 bezi, bezi, bezi. Nie o to mi chodziło. Ale, znaczy, po części mi o to chodziło. Ła! I zginąłem. Wszedł tak nagle od tyłu. O, ja zawał prawie. To może inaczej. Czy ja mam tutaj jakieś zaklęcia? No tak. Oprócz ognistego pocisku, chociaż nie wiem, czy on coś sensownego tutaj zdziała. O, i nawet zmarnowałem go. Dobra, jeszcze raz zejdę. Nie wiem za bardzo, jak się ich pozbyć. Wiem, że takie starcie, gdybym tam zszedł, to nie skończyłoby się niczym dobrym. Bo na pewno by mnie zabiły. Chociaż żeby się jednego pozbyć pełzacza, wtedy mogę coś próbować, a tak to nie za bardzo.
O, chyba dostał. Znaczy ten drugi, jak tak leciała strzała. Bo strzelałem w jednego i poleciało w drugiego. Może one robią te kółeczka sobie tutaj. O, leci. O to mi chodziło. O właśnie. O, prawie, no, coś tam. Jest, uszkodziłem go nieźle. Traf, traf. Oj, oj. Kurczę. No jest dobrze, jest dobrze. Znaczy nie jest źle. Znowu zszedł. Pan, żebym teraz nie spadł. Bo jest dobra sytuacja. Czy taka w miarę. O, bo prawie zabiłem już dwa. A czemu ten ma tak dużo HP? Jest. Trafiłem. W tego teraz. Zabij dziada. Jest! Chyba krytyk wpadł. Pięknie. Idealnie. Jeszcze jeden. No, chociaż w jednym przypadku te umiejętności łucznickie się przydały. Dobra, spróbuję teraz po prostu mu tak solo nawalić. Bezi! Nie, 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 nie. Haha. Dałem radę. Dobra, chyba tutaj już nic nie ma. Jest. Znaczy, no, nic nie ma. I tutaj jest ta, no, rozdrabniacz, a tu leży koło zębate. W sumie nie wiem, jak sobie jednak poradzę z tymi pełzaczami, bo mają dosyć duże obrażenia mi zadają. A czy tutaj coś jest? Dobra. W tym miejscu przyda mi się znowu pochodnia. Ale chyba tutaj nic nie ma. Tędy jakoś wszedł. O, i tak górą mnie zabił. No, wszedł tutaj tyłem i dlatego tam się znalazł. Ale tych kruczych zieli jest tutaj mnóstwo. Jakby do jakiegoś questa ich zbierać. To wtedy tutaj naprawdę można przyjść. Ale chyba nie ma takiego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jej, bez latasz. No bo czasami za bardzo. To co, wychodzimy. Ale wiem, że te drabiny też bywają Zbagowane. Tutaj w tym miejscu mają wielkie błędy. I chyba ciężko będzie wejść. Na dół, na górę jest, wejdź. Dobra. Ale na tam chyba nie wejdę. I dlatego trzeba od góry chyba tam wskoczyć. Spróbujemy. Zresztą jest tam chyba kilka itemków. Jakieś tam eliksirki i różne tego typu rzeczy. Wow. A, i może zapis, bo... No właśnie. W tym miejscu jest jak najlepiej. Jak najbardziej warto zapisać. No, tak jak myślałem. Trup kopacza chyba jakiegoś. No, niestety nie przeżył. Błohohoho. Od której strony ja mam tam wejść? O, chyba od tej. Tutaj na górze nie jestem pewien, czy coś jeszcze jest, ale wejdę i sprawdź. To co? Spróbuję może tam wejść. Nie byłem tam nigdy chyba. Weź i skacz. Wow, jest, brawo. A, no i co? Tak się nafatygowałem, żeby tutaj wskoczyć i tyle? Nawet nic nie dostanę za to? Nie, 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 jest. Uhuhu. Nie, muszę zejść. Tylko po drabinie, bo coś czuję, żebym zginął. A, i zapomniałem w ogóle o możliwości z delay'em. <laughs> Więc kiepsko. Wow, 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 wow. Dobra. Udało się, wow. To nawet genialnie, bo nie spodziewałem się, że to wyjdzie tak szybko. Znaczy, no trochę tam musiałem się nabawić z tymi pełzaczami, ale myślę, że jest nieźle. Teraz pójdziemy do Jana, on nam teraz, no cóż, coś tam chyba pozwoli zrobić.
To się chyba nigdy nie skończy.
Otworzyć tą główną bramę.
Tak.
Ale nie wiem, czy nie jestem pewien, czy nie...
Musisz uważać na to, co
Asgana nie powinienem pójść tam, który broni tej bramy całej. No ale to zobaczymy. Level.
Mam koło zębate.
No, tak myślałem.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy. Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Po tym pozna, że to ja cię przysyłam.
Mhm.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
Ech, no to jest... W ogóle skąd ja mam 20 eliksirów uzdrawiających? To jest chyba najtrudniejszy moment w drugim rozdziale, kiedy no trzeba właśnie to całe gniazdo pełzaczy przejść i te wszystkie korytarze tych pełzaczy jest tam mnóstwo.
Mam już do...
Ale mam nadzieję, że ta walka jakoś z nimi no, się uda.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
I nie będzie tak źle. Ale skoro poradziłem sobie z tymi trzema, to z 20 chyba też. Chociaż no, z tego do końca nie jestem pewien. A tutaj jest wielki piec. No, w którym jest właśnie przetapiana ruda. I przy niej jest wąż. Tak.